Siema, siema, z tej strony mabu pro sześćdziesiąt pięć, to jest kolejny odcinek na tym kanale i jak powiedziałem, że e, dzisiaj wleci odcinek, znaczy nie tak powiedziałem, albo dzisiaj, albo właśnie jutro. Więc wlatuje drugi odcinek mm, i wbijamy piętnaście tysięcy pucharków. E, no i dobijcie tutaj dziesięć subskrypcji, no bo po prostu chciałbym bardzo zrobić dziesięć subskrypcji. To jest moje marzenie, no ale jak na razie, potem to jest milion oczywiście. Stopniowo będziemy to robić i dzisiaj raczej będziemy robić eee, no jak to się nazywa, Boże, piętnaście tysięcy pucharków, więc może jakaś postać wyleci, może nie, a może tak, a może nie, a może tak. Mam nadzieję, że tak. Jak ktoś tu jest? No właśnie, wiedziałem. Hi, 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 ale fart, ale fart. O, takiego farta to jeszcze nigdy nie miałem. Serio. Nie, nie, wiem, że mam pięć procent. I know. I know, że mam pięć procent. No i co, Gale'u? To jest twoje... Ho, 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 ho. No i co, Lu? I co mi zrobisz? I co mi zrobisz? I co mi zrobisz, Gale? Czy Boże? Ale że on gubi się w strefie. Tak nie wolno. Jej. No ja być youtuber. Ale ham. W sumie ja też tak raz zrobiłem, więc hihi. Ile nam brakuje? Ośmiu pucharków to możemy mieć ósme miejsce. Boże, jakie ósme? Drugie. To będzie równe. To będzie równe piętnaście ka. No. Cieszę się bardzo. Niech to się już tak rozwali. Gdzie będziemy marnować pocisków. Oczywiście takie muszą być.
Pum, dostał. Dostał. Kolejny raz. Niech to się rozwala. Tutaj Nani nie umie sobie poradzić. Mam za mało power cube'ów, żeby tak szybko pokonać, jak miałem jedenaście w jednej rundzie Crowem. Musimy mieć drugie miejsce, to jest pewne. Żeby mieć równe piętnaście k. O, ale się narobi fajnie uwziął. Możemy zginąć. Nie możemy zginąć, pamiętajcie, nie możemy zginąć. Pewnie to, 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 to wam wkurza, ale no wiecie, nie mam jeszcze takiego stołu gamingowego. Tu, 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 tu. Halo, salut, c'est bien, hi, hi, du. Halo, ale że pan ma małe lagi? Ale że pan ma małe lagi? Nie, <laughs> dlaczego? A plus dwa? Mhm. X, D, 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 D. Mm. Niszcz się. To jest fajne u Kroka, że ma daleki zasięg i zatruwa, a minus jest tego, że ma mało H P. To jest tego duży minus. Bum. I co, pilnujemy środeczka. Skin do B. Bibi. No kurde. Bot się na mnie uwziął. A tak nie wolno. Ale fajnie też się robią tacy zieloni. To jest fajne też. Ja bym tak w nim span... Znaczy, no nie wiem, czy to jest chłopak, czy mężczyzna. Znaczy mężczyzna, może, nie wiem. <clears throat> Będziemy mieć sześć powerów, więc jest dobrze. Ty się tam niszcz. Brum. sześć powerów. No chodź tu. Chodź, Sandy. O! Co? Ale wallhack. Ale wallhack. Ma wallhacka. Sandy cheater. Ci... No, jak ja... Mhm. O, to jest pytanie. Sandy mnie zostaw. Zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Co ja do was mówię? Plus dwa znowu.
<laughs> I tak się nam może uda. He, hi, hi, hi. Nie chce mi się tam. No Brock. No Broku, zniszcz to. A jednak się nie zniszczył. <clears throat> Brock mi na, ma na dwa hity. Ale ja go niszczę. Jest, ja myślałam, że już zminusuję tak. <clears throat> Podchodzę bardzo niebezpiecznie. Tak niebezpiecznie podchodzę. Zobaczymy, czy tutaj nikogo nie ma. Nie ma, ale jest Rosa. Rosa. No, no, no. No, no, no. Zaraz będzie bitka. Czy nie ma bitki? No, jest botem bitka i no. Jest botem bitka, nie co ja zrobiłem. Myślałam, że już mnie... O nie, nie lagi, tylko nie lagi. Akurat jak na, ma, mam odcinek, to ja nie chcę się lagi. O shit, no. Rosa będzie kłopotem. Ja bym chciała mieć przynajmniej czwarte, o. Może być takie miejsce. Mm, mm, niuchu, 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 ju. Nie, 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 nie ma. Nie ma. Nie ma. Trochę ta. Nie ma. Nie ma. Ale po tysiąc bije. To dużo. A że ja ją tak nie porobię? Proszę, żeby przynajmniej plus cztery. Ile będzie? Plus sześć, o. Aha, okej. Pięć rzeczy. A. Kurczaczki. Kurczaczki, no. Teraz idziemy po szesnaście tysięcy. Hmm, szkoda. No to było na tyle. <clears throat> Nie zapomnijcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Dobijamy dziesięć subskrypcji. Yy, no i co? Cieszę się bardzo, <laughs> wiem, że w końcu wbiję piętnaście koła. Yy, no i co? Elo.